Okej, no i zobaczcie sobie, tak wygląda piaskarka już po pomalowaniu. Cała została wypiaskowana. No już nie pokazywałem wam tego, jak piaskarką piaskuje piaskarkę. Czyli tak naprawdę ona piaskowała sama siebie i poradziła sobie. Także pierwsza próba poszła elegancko. Po wypiaskowaniu została pomalowana czerwonym podkładem. No i na to czarna farba chlorokauczukowa.
Cześć YouTube, kolejny raz D J Marek z Diodus Events. Dziś kolejny, drugi już odcinek projektu Piaskarka. Co tu dużo gadać, dziś po prostu prace wykończeniowe. Zobaczcie sobie.
No i tak to fajnie wyszło. Zostały do pomalowania jeszcze te rurki. Ja sobie tak myślę, że te rurki pomaluję na niebiesko i trzeba to wszystko poskręcać, bo to jest teraz tylko tak przyłożone, więc trzeba będzie te rurki tutaj przykręcić na tych śrubunkach, ale najpierw je odłączę tutaj stąd całkowicie. Tak, i to sobie pomaluję na niebiesko. Tak, tutaj te, które są tutaj przykręcone, no to już wiadomo, że nie będę ich odkręcał, ja się pomaluję tutaj pędzlem. No i co jeszcze? Tutaj trzeba z powrotem przykręcić w te miejsca zawór bezpieczeństwa i manometr. Dobrze, jeżeli chodzi o zawór bezpieczeństwa i manometr, no to tak, zawór bezpieczeństwa mam taki, to jest na osiem bar. On jest tutaj tak naprawdę na jedną czwartą cala. I ja sobie tak myślę, że te delikatne gwinty tutaj nie będę uszczelniał taśmą, tylko uszczelnię je na klej do gwintów. Myślę, że to będzie dobre rozwiązanie, jak damy tutaj na niebieski klej. Tutaj tak samo, tutaj jest jeszcze drobniejszy gwint, tutaj jest gwint M dziesięć razy jeden, więc myślę, że to tutaj będzie można zrobić na klej. Tak, i to jest tutaj do dwunastu bar wskaźnik. Czerwone pole się zaczyna równiutko na ośmiu. Tak, klej do gwintów mam tutaj taki. Ok, myślę, że to tu na pewno będzie szczelne. Jeszcze ewentualnie mogę tutaj tym klejem troszeczkę poprawić. I tak samo zrobimy tutaj z zaworem bezpieczeństwa.
Ogrzewanie garażu. <laughs> Ok, no i zobaczcie sobie, to co miało być pomalowane jest już pomalowane i jest wszystko ok. Tak, tutaj grzałka włączona, grzałka tutaj sobie grzeje, tutaj się suszą rurki.
Zobaczcie sobie to powieszone na lampie. <laughs> To nic, ważne, że wisi. Tutaj sobie na statywie powiesiłem. Wszystko sobie schnie. I jak wyschnie, to będziemy zakładać. No i tak, farba już wyschła, więc pora na ciąg dalszy, czyli można poodklejać te tasiemki i już będzie można to wszystko skręcać. Ok, no i zobaczcie sobie, wszystko już jest gotowe, tak jak być powinno, niczego już właściwie nie brakuje. Pokażę Wam jeszcze podłączanie węża, tak? Bardzo łatwo się podłącza wąż, tam to jest w zasadzie śrubunek, więc, więc prosta sprawa. Ok, no to co my tu mamy? Tutaj mamy dyszę, wąż. Wąż jest tutaj podłączony śrubunkiem, tak? Tutaj mamy zawór zasuwowy do regulacji ilości piasku. To jest zawór jeden cal. Tutaj sobie można regulować ilość piasku. Tak. Co tutaj mamy dalej? Tutaj jest śrubunek, tak. Tutaj jest rurka. Tym zaworem można sobie regulować ilość powietrza, chociaż zwykle on jest otwarty. Tutaj jest odwadniacz, tutaj jest główny zawór i tutaj jest wejście powietrza, tak. Tutaj znowu jest połączone śrubunkiem. Tutaj mamy zawór bezpieczeństwa osiem bar. Tutaj mamy wskaźnik ciśnienia.
Tutaj jest zawór jeden i jedna czwarta cala do wsypywania piasku. No i to jest właściwie wszystko. Całość sobie jeździ na kółeczkach. Tutaj jest uchwyt, tutaj jest wieszak, że można sobie powiesić tutaj wąż. O, właśnie tak. No i tak to wygląda w komplecie, a więc urządzenie jest już gotowe. Może jeszcze w jednym filmiku pokażę Wam próbę po prostu tego urządzenia, jak ono działa. Ja już je próbowałem i wiem, że działa bardzo dobrze.
No i to tyle w dzisiejszym filmiku. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!